Cześć, witam Was w kolejnym materiale. Dlaczego Robert Lewandowski przegrał walkę o złotą piłkę z Karimem Benzemą? Kosmiczny półfinał Ligi Mistrzów pomiędzy Realem Madryt a Manchesterem City. Erling Haaland odrzucony przez największe kluby w Europie. Fiorentina wykupi Krzysztofa Piątka z Herthy Berlin oraz Liverpool, który pewnie pokonał Villarreal na Anfield. Słuchajcie, zanim zaczniemy, mam dla Was małą niespodziankę. Z racji tego, że zbliżamy się do liczby dwustu pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji, przygotowałem dla Was konkurs. Do wygrania jest taka oto piłka. Co zrobić, aby ją wygrać? Musicie zasubskrybować mój kanał, polubić ten film oraz zostawić komentarz. To wszystko. Wyniki pojawią się szóstego maja. A więc jeżeli mnie nie subskrybujecie, a chcecie pomóc mi dobrnąć do tej liczby, to przy okazji możecie coś jeszcze wygrać. Dziękuję również każdemu, kto subskrybuje mój kanał. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszego filmu. Partnerem dzisiejszego materiału jest S T S, legalny polski bukmacher oraz oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem football tysiąc pięćset możecie odebrać pewne tysiąc pięćset złotych. Dlaczego nowa oferta powitalna jest aż tak dobra? Ponieważ możecie otrzymać od S T S bonusy przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do tysiąca pięciuset złotych. Dodatkowo pierwszy zakład jest zupełnie bez ryzyka do stu złotych. W skrócie wygrana lub zwrot. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Szukacie darmowych typów i kuponów bukmacherskich? Jeśli tak, to zapraszam na kanał Obstawiamy, największy o tej tematyce w Polsce. Znajdziecie tam praktycznie codzienne filmy z darmowymi kuponami od innych typerów. Link umieszczam w karcie oraz przypiętym komentarzu. Robert Lewandowski to piłkarz z niesamowitą karierą międzynarodową, usłaną wieloma trofeami. Do pełni szczęścia brakuje mu jednak złotej piłki. Polak już dwa razy otarł się o zwycięstwo w plebiscycie France Football. Najpierw w dwa tysiące dwudziestym roku gala została odwołana przez pandemię koronawirusa, a następnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku po wielkich kontrowersjach złotą piłkę wygrał Leo Messi. Nawet sam Argentyńczyk przyznał, że nagroda za ubiegły rok powinna trafić w ręce kapitana biało-czerwonych. Robert, uważam, że zasłużyłeś na złotą piłkę w zeszłym roku i powinieneś ją otrzymać. We wszystkim przeszkodziła pandemia, jednak uważam, że też powinieneś mieć tę nagrodę w swoim domu. We wcześniejszych latach często podważano głosowanie ze względu na niektórych dziennikarzy z egzotycznych krajów, którzy czasami przyznawali się, że nie śledzą wnikliwie wydarzeń w piłce nożnej. Jedną z kluczowych zmian jest to, że w plebiscycie będą mogli głosować tylko przedstawiciele państw z pierwszej setki rankingu FIFA, a nie z wszystkich stu siedemdziesięciu jak dotychczas. Najważniejsze rozstrzygnięcia w złotej piłce będą dotyczyć tylko trwającego sezonu, a nie roku kalendarzowego, jak to miało miejsce wcześniej. Jakie szanse ma Robert Lewandowski na wygranie złotej piłki w tym sezonie? Niestety bardzo znikome. Po odpadnięciu z Ligi Mistrzów w ćwierćfinale, utracie pozycji lidera klasyfikacji strzelców Champions League oraz przy gorszym wyniku strzeleckim w Bundeslidze maleją szanse na przyznanie nagrody Lewandowskiemu.
Co prawda po porażce trzy do czterech w pierwszym półfinale Ligi Mistrzów Real Madryt musi pokonać Manchester City u siebie różnicą minimum dwóch bramek, ale to rozpędzony Francuz w tej chwili wskazywany jest jako najpoważniejszy kandydat. Nawet w przypadku odpadnięcia królewskich w półfinałach Francuz i tak znajdzie się wyżej w rankingu od Polaka. Bardzo często mówi się również o Kevinie De Bruyne, który również rozgrywa niesamowity sezon. Indywidualnie jednak nijak ma się jego forma do Karima Benzemy, który praktycznie w pojedynkę ratuje Galacticos raz za razem. Niestety ten sezon mógł być ostatnią szansą na zgarnięcie przez Lewandowskiego złotej piłki. Jeśli Mbappé faktycznie przejdzie do Realu Madryt, a królewscy nadal będą prezentować taką formę jak dotychczas, to w kolejnych latach to on może regularnie wygrywać w plebiscycie France Football. Niemniej jednak trzeba przyznać, że brak przyznania nagrody w dwa tysiące dwudziestym roku to jedno z największych oszustw w historii futbolu. A według Was kto w tym roku powinien wygrać złotą piłkę? Wyraźcie i uzasadnijcie swoją opinię w komentarzach. We wtorek odbył się długo wyczekiwany spektakl pomiędzy Manchesterem City a Realem Madryt. Ostatecznie to The Citizens wygrali to starcie po ciężkiej batalii z królewskimi. Już w drugiej minucie Kevin De Bruyne otworzył wynik spotkania, wykorzystując dośrodkowanie Mahreza. Zaledwie dziewięć minut później gola na dwa do zera strzelił Gabriel Jesus. Na szczęście królewscy szybko się opamiętali i Karim Benzema strzelił gola kontaktowego w trzydziestej trzeciej minucie. W drugiej połowie bramki strzelili kolejno Phil Foden, Vinicius Junior, Bernardo Silva oraz ponownie Karim Benzema. I skupmy się na tym ostatnim golu. W osiemdziesiątej drugiej minucie przy wyniku cztery do dwóch sędzia wskazał na wapno. Do wykonania rzutu karnego podszedł Francuz, który niespełna kilka dni temu zmarnował dwie jedenastki. To, w jaki sposób Benzema wykonał ten rzut karny, nie wyrażą żadne słowa, dlatego musicie zobaczyć to sami. Do rewanżowego starcia dojdzie już w środę o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć na Santiago Bernabeu. Real Madryt, aby awansować do finału Champions League, musi wygrać różnicą minimum dwóch goli. Saga transferowa z udziałem Erlinga Haalanda powoli dobiega końca i Norweg najprawdopodobniej trafi do Manchesteru City. Na światło dzienne wychodzą jednak bardzo ciekawe informacje, które warto przytoczyć. Haaland z uwagi na swój wiek, jak i umiejętności był bardzo łakomym kąskiem na rynku transferowym, a na dodatek jego klauzula odstępnego wynosi zaledwie siedemdziesiąt pięć milionów euro, co nijak ma się do jego prawdziwej wartości. W mediach pojawiały się informacje, że usługami Norwega były zainteresowane takie kluby jak Real Madryt, F C Barcelona, Paris Saint-Germain czy też Bayern Monachium. Według Bildu sprowadzenie Erlinga nie jest już brane pod uwagę przez wymienione wcześniej kluby, ze względu na ogromne koszty, które miałyby wynieść trzysta pięćdziesiąt milionów euro.
Mowa nie tylko o kwocie wykupu, ale także pensji oraz prowizjach. Z nieoficjalnych źródeł wiadomo, że Haaland miałby zarabiać w City aż pięćset tysięcy funtów tygodniowo. Jeżeli medialne doniesienia okażą się prawdziwe, będzie to rekord Premier League. Kevin De Bruyne, a więc najprawdopodobniej przyszły kolega Haalanda z drużyny, inkasuje trzysta osiemdziesiąt pięć tysięcy funtów tygodniowo, a więc o ponad sto tysięcy mniej, aniżeli sugerowane zarobki Haalanda. dwudziestojednolatek ma podpisać aż pięcioletnią umowę, która ma zostać przypieczętowana przez zainteresowane strony już w przyszłym tygodniu. A według Was Erling Haaland sprawdzi się w Manchesterze City? Napiszcie w komentarzach. Fiorentina została zimą postawiona pod ścianą i w efekcie wyraziła zgodę na przedwczesne zakończenie współpracy z Dusanem Vlahoviciem, który za łączną sumę osiemdziesiąt jeden i pół miliona euro przeniósł się do Juventusu. Utrata czołowego snajpera zmusiła przedstawicieli Violi do działania, a ci jeszcze przed nastaniem momentu rozstania się z Serbem sięgnęli po Krzysztofa Piątka. Reprezentant Polski wrócił na boiska Serie A w ramach półrocznego wypożyczenia z zawartą opcją wykupu za piętnaście milionów euro i zaliczył stosunkowo udane wejście do Fiorentiny za sprawą zaliczenia kilku ważnych trafień. Później środkowy napastnik nie wyróżniał się niczym szczególnym. Z tego też powodu pojawiły się głosy, że drużyna z Włoch nie zdecyduje się na zatrzymanie dwudziestosześcioletniego zawodnika. Na dodatek zaczęła ona odnotowywać słabsze rezultaty, które mogą ją pozbawić szansy wzięcia udziału w europejskich pucharach w następnym sezonie, co w znaczącym stopniu wpłynęłoby na budżet transferowy Violi. Tomasz Włodarczyk przekonywał jednak, że te aspekty nie miały większego wpływu na ostateczną decyzję Fiorentiny w sprawie Piątka, bo ta skorzysta z prawa do jego wykupienia. Wszystko wskazuje na to, że włoski klub zdecyduje się go wykupić z Herthy. Te piętnaście milionów euro to wciąż jest kwota bardzo przyzwoita. Cieszy fakt, że Krzysiek wraca do regularnej gry, a w Serie A polski napastnik czuje się jak w wodzie. dwudziestosześcioletni piłkarz zdobył sześć bramek w dotychczas piętnastu rozegranych meczach w barwach Fiorentiny. Na koniec krótko o meczu pomiędzy Liverpoolem a Villarrealem. The Reds ostatecznie wygrali to starcie dwa do zera po samobójczej bramce drużyny z Hiszpanii oraz golu Sadio Mane. Całe starcie było bardzo jednostronne. Liverpool totalnie zdominował swoich rywali, oddając aż dziewiętnaście strzałów, dokładając do tego aż siedemdziesiąt cztery procent posiadania piłki. Jak w tym aspekcie wypadli Hiszpanie? Wręcz fatalnie. Oddali zaledwie jeden strzał, który nawet nie był celny. Do rewanżu dojdzie już we wtorek, ale patrząc na grę Villarrealu w dzisiejszym starciu, raczej marne szanse, aby zdołali odrobić straty i awansować do finału. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych materiałach. Na razie!